Cześć, dzisiaj czwarty odcinek podcastu, ale zanim to chciałabym Was zaprosić do obserwowania mojego profilu na Instagramie Nadzieja w chorobie psychicznej oraz oczywiście obserwowania i słuchania mojego podcastu. Mam nadzieję, że będzie dla Was to źródło inspiracji, wiedzy i dzięki temu będziecie wiedzieli, jak dbać o zdrowie psychiczne, jak sobie pomóc w wielu sytuacjach. Zapraszam do nowego odcinka. Pomysł na dzisiejszy odcinek wyszedł właściwie przez przypadek. Zastanawiałam się nad tym przez dłuższy czas. Pomyślałam o maturze, o tym, jak wiele osób jest w bardzo trudnej sytuacji, ponieważ matura w dobie pandemii to no, nie wygląda zbyt kolorowo. Jednak niedługo już będzie, zbliża się. Pewnie wiele z osób młodych, które obserwują mnie i słuchają mojego podcastu, właśnie przed tym stoją i chciałabym w pewien sposób Was pocieszyć, ale też w pewien sposób podzielić się z Wami taką radą, że tak powiem, od starszej koleżanki. To będzie pięć rzeczy, które powiedziałabym do młodszej mnie przed maturą. Proszę, nie uwierz w społeczną narrację, że matura to najważniejszy test, który przesądza o Twoich losach. Spójrz na to z boku. Zobacz, że jest to po prostu test z różnych przedmiotów, których uczyłaś się w szkole. Zauważ, że trudno jest być ze wszystkiego dobrym i mieć pełną wiedzę z każdej dziedziny. Owszem, jest to test inny niż wszystkie, bo ktoś wyżej postawiony zdecydował, że ta matura będzie decydować o twoim dostaniu się lub nie dostaniu się na studia. Wciąż jednak nie jest to test ostateczny. Dlaczego? Możesz go poprawić? Możesz podejść do egzaminu jeszcze raz? Tak, wiem, że nikt tego nie chce. Nie jest to jednak koniec świata, nawet jeżeli czujesz taki ciężar. Pamiętaj, że wyniki matury nie pokazują twojej realnej wartości jako ucznia. Możesz ciężko pracować i dużo się uczyć, a dostaniesz niższy wynik niż osoba, która nie wie, co to jest hiperbola albo metafora na maturze z języka polskiego. I to jeszcze rozszerzonej maturze. Samo życie. Uwielbiałaś język polski, książki, analizę treści, włożyłaś całe serce w przygotowanie do rozszerzonej matury z polskiego. Ledwo zdałaś, a dziewczyna z innej klasy, która przypadkowo trafiła na maturę rozszerzoną, dostała wynik o jakieś czterdzieści do pięćdziesięciu procent wyższy niż ty. Z tego to chyba można się tylko śmiać. Nie uwierz, że jesteś totalną porażką w dniu matury, gdy wyjdziesz z sali egzaminacyjnej i poczujesz, że nie zdałaś. Zdasz w drugim terminie i to z wynikiem grubo powyżej trzydziestu procent. Jesteś silna, mądra, dzielna, odważna. Możesz popłakać, ale nie roztrząsaj tego i nie obwiniaj siebie. To jest test, jeden test w życiu, który jest uznawany za obowiązkowy do dostania się na studia. Ile razy w życiu poprawiałaś sprawdzian? No właśnie, ten też poprawisz. Jesteś jedną z około dwudziestu procent uczniów, którzy nie zdali w tym samym czasie matury. To jest jedna piąta, to dużo, nie musisz być zawsze najlepsza. W tym ważnym dniu dla ciebie, matura z matematyki, no nie poszło ci dobrze, jesteś załamana, ale odpuść. Wiele osób jest w takiej sytuacji jak ty. Proszę, nie poddawaj się.
Jakby tego było mało, tydzień przed maturą poprawkową złamiesz palca u lewej ręki. Będziesz mieć szynę na lewej ręce, a co jest w tym wszystkim najlepsze? Jesteś praworęczna i maturę napiszesz. Kolejna przeciwność losu, którą pokonasz. Jednak zalecam Ci tego uniknąć, uważać na wszystkie części ciała, nie wkładać ich w niebezpieczne potencjalnie miejsca, ok? I na koniec proszę, pamiętaj, możesz osiągnąć to, co chcesz w życiu, a nie zdać matury z matematyki w pierwszym terminie. Będziesz na studiach, na międzyobszarowych, indywidualnych studiach humanistyczno-społecznych, kochana. Będziesz na dziennikarstwie i obronisz dyplom licencjata, ale w tym samym czasie zaczniesz też studiować psychologię. Już tylko rok do końca studiów. Zrobiłaś to, żadna matura nie stanęła ci na przeszkodzie. Wylałaś morze łez, złościłaś się na siebie, cały świat. Chodziłaś na korepetycje w wakacje w gorące, upalne dni, a raz jak wychodziłaś z korków, to weszłaś w błoto po kolana i zniszczyłaś swoje nowe białe konwersy. Ale przetrwałaś to. Przetrwasz jeszcze więcej. Mam nadzieję, że wszyscy przyszli maturzyści trochę mieli odskocznie od nauki i uśmiechnęli się słuchając mojego podcastu. Uwierzcie mi, że te doświadczenia są prawdziwe i nic nie zmyślałam. Jeżeli miałabym jeszcze coś tak powiedzieć do Was bezpośrednio, wydaje mi się, że Wy macie przed sobą na tyle trudny czas, że ludzie oczekują od Was, że się właśnie tak zbierzecie, tak, do kupy i to zrobicie, że no przecież co to za różnica, czy matura w pandemii, czy nie w pandemii. Wydaje mi się, że to jest różnica dla Waszej psychiki na pewno i niektórzy mogą czuć dużo lęku, strachu, niepokoju. Stres spowodowany maturą może jeszcze wiązać się ze stresem spowodowanym tą całą pandemią, lękiem, czy dostanę się na kierunek, na który chcę i generalnie tym opóźnieniem, tak, w tych maturach, które właściwie przeciągnęły się o miesiąc. Myślę, że warto skupić się tylko na tym, co jesteś w stanie zrobić. Przygotować się, owszem, teraz już chyba więcej odpoczywać niż się przygotowywać, ale mieć z tyłu głowy świadomość, że moim zdaniem to jest taka trochę rosyjska ruletka. Zależy, na co trafisz, zależy, co akurat będzie, że tak powiem, najważniejsze według osób układających matury. Wydaje mi się, że trzeba do tego podejść też z taką świadomością, że w czasie tylu lat zdobyłam, czy zdobyłem bardzo wiele wiedzy. To nie jest tak, że ja muszę wszystko pamiętać, że wszystko muszę sobie przypomnieć w tej właśnie chwili. Jak to jest taka sytuacja, że czasami trudno nam jest wydobyć z siebie wszystko, że czasem zapominamy, ale musicie ufać, że wasze głowy będą na tyle dla Was wsparciem, że przypomnicie sobie wszystko to, co chcecie. Niezależnie od tego, jakie będziecie mieć wrażenia po tej maturze, pamiętajcie, że zrobiliście naprawdę dużą robotę. Trzeba mierzyć się z życiem, tak jak ono do nas przychodzi, tak się z nim mierzyć. Wiadomo, wiele rzeczy zależy od nas, ale czasami po prostu nam się coś nie uda i Nie chodzi o to, żeby siebie obwiniać i mieć do siebie o to pretensje, tylko po prostu spróbować zrobić tyle, ile się da w tej danej sytuacji. Życzę Wam, żebyście zdali, żeby było wszystko okej i żebyście mieli super <laughs> wakacje mimo tej pandemii, żebyście zastanowili się może nad tym, czym chcecie się zajmować. Może znajdziecie sobie jakieś nowe zajęcie, bo nikt nie powiedział, że musisz się ograniczyć do studiów. Możesz też rozwijać inne umiejętności. Będę myślała o Was w czasie tych matur i trzymała kciuki. Jeżeli chcecie do mnie napisać na Instagramie, to zapraszam, prywatnie możecie napisać i ja chętnie spogadam. Chętnie podzielę się jakąś swoją, swoją radą czy swoimi słowami do Was. Także trzymajcie się, trzymam kciuki i zapraszam za tydzień na nowy podcast.